To miało być kolejne nieskomplikowane przekształcenie. Nasi klienci, wspólnicy spółki cywilnej z początkiem 2022 roku mocno odczuli wzrost danin publicznych, a w szczególności składki zdrowotnej. Co więcej, ich spółka dynamicznie się rozwijała, pozyskując coraz bardziej intratne kontrakty, z czym wiązał się nie tylko spory wzrost przychodów, ale również ich osobista odpowiedzialność. Zdecydowali się zatem na zmianę formy prowadzonej działalności gospodarczej. Po konsultacji prawno-podatkowej w naszej kancelarii ich wybór padł na spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością. I na tym kończy się prostota zaplanowanego procesu. Chcesz wiedzieć, co wydarzyło się w trakcie procesu przekształcenia i dlaczego okazało się, że skuteczny adwokat ratuje nie tylko transakcje, ale również związki międzyludzkie? Zapraszam Cię do wysłuchania dzisiejszego odcinka. To zależy. Proste odpowiedzi na złożone pytania w biznesie. Nazywam się Milana Krzemień, jestem adwokatem i od 15 lat wspieram klientów często w skomplikowanych i złożonych procesach przekształcenia ich przedsiębiorstw w docelową formę spółek. W przypadku przekształcenia przedsiębiorstwa rodzinnego rola prawnika nie ogranicza się wyłącznie do dobrej znajomości kodeksu spółek handlowych. Ważne są również doskonała koordynacja poszczególnych etapów czynności oraz umiejętność szybkiego i elastycznego podejścia do wyzwań, które mogą się w międzyczasie pojawić, a o których często decyduje nie czynnik finansowy, ale emocjonalny. A teraz, zanim zaczniemy, zasubskrybuj mój kanał, klikając dzwoneczek poniżej. Dziękuję. Czy warto wykonać przekształcenie spółki cywilnej w spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością? W przeciwieństwie do spółki cywilnej, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością pozwala na rozgraniczenie odpowiedzialności związanej z prowadzonym biznesem od odpowiedzialności jej wspólników. Niebagatelne znaczenie ma również fakt zasadniczo braku podlegania obowiązkowemu ubezpieczeniu społecznemu, w tym brak składki zdrowotnej od osiąganych w ramach tej spółki przychodów. Jednocześnie spółka z ograniczoną odpowiedzialnością może korzystać z tzw. estońskiego CIT, polegającego na braku płacenia podatku CIT i PIT, o ile zostaną spełnione warunki określone przepisami prawnymi. Nic więc dziwnego, że nasi klienci, wspólnicy spółki cywilnej, zdecydowali się na przekształcenie. Wspólników spółki cywilnej poza relacjami zawodowymi łączyły również stosunki osobiste. Pozostawali ze sobą w nieformalnym związku, którego owocem była 16-letnia córka. Wychowywali również wspólnie pełnoletniego syna wspólniczki z jej poprzedniego związku. Od początku nawiązania współpracy z moją kancelarią KZ Legal Było oczywistym, że spółka z o.o. powstała w wyniku przekształcenia spółki cywilnej ma wciąż pozostać spółką rodzinną i kompleksowo regulować relacje pomiędzy wspólnikami poprzez zapewnienie jednoosobowej reprezentacji spółki każdemu z udziałowców, ograniczenie możliwości zmiany składu osobowego udziałowców poprzez ustanowienie prawa pierwszeństwa nabycia udziałów oraz wskazanie sukcesora na wypadek śmierci któregokolwiek z nich. Przekształcenie spółki i prace z nią związane przebiegały sprawnie. Naszym zadaniem było nie tylko przygotowanie niezbędnych dokumentów, jak na przykład plan przekształcenia czy umowa przyszłej spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, ale również koordynacja czynności z biurem rachunkowym oraz kancelarią notarialną. Proces miał przebiegać w tak zwanym trybie uproszczonym, a zatem szybko, aby w jak najkrótszym czasie skorzystać z udogodnień nowej formy spółki. Zmiana warunków podziałów udziałów w spółce, jak zareagować na różnice zdań. Pewnego dnia do kancelarii zadzwoniła wspólniczka, która oświadczyła, że wraz z partnerem, drugim wspólnikiem, nie mogą porozumieć się co do ilości ich udziałów w nowej spółce. O ile zgodnie z wcześniejszymi ustaleniami każdy ze wspólników miał zachować dotychczasową proporcję posiadanych praw, 40% wspólniczka i 60% wspólnik, to jednakże jej zdaniem proporcję tę należało wyrównać do 50% na 50%. Wydawać by się mogło, że ta niewielka zmiana, zaledwie o 10%, nie powinna stanowić zbytniego problemu. Okazało się jednak, że wydłużyła o kilkanaście tygodni zaplanowane uprzednio działania. Spór, jaki na tym tle powstał, nie miał jedynie wymiaru prawnego, ale przede wszystkim emocjonalny i osobisty pomiędzy partnerami zarówno w życiu zawodowym, jak również osobistym. Argumenty przede wszystkim sprowadzały się do stopnia zaangażowania w rozwój przedsiębiorstwa versus czasu przeznaczonego na prowadzenie wspólnie domu oraz opiekę nad dziećmi. Przy zachowaniu standardów etyki zawodowej i prezentując neutralną postawę, starałam się wspomóc klientów w koncyliacyjnym rozwiązaniu impasu. Po odbyciu kilku rozmów z każdym ze wspólników oddzielnie, a następnie wspólnie, było jasnym, że dla zasady żadna ze stron nie jest skłonna do ustępstw na rzecz drugiej. Wówczas zaproponowałam nieszablonowe rozwiązanie, polegające na odstąpieniu przez wspólników części swoich udziałów na rzecz wspólnie wychowywanych dzieci, wszak przyszłych sukcesorów ich przedsiębiorstwa. Rozwiązanie miało sprowadzać się do tego, aby również dzieci stały się wspólnikami powstałej w wyniku przekształcenia spółki z o.o. Proporcja udziałowa miała wyglądać następująco. Wspólniczka 40%, wspólnik 40% i każde z dzieci po 10% udziałów. Pomysł ten spotkał się z pełną aprobatą.
Należało go jedynie zrealizować, a to wymagało skrupulatnej oceny rozwiązań prawnych. Udziały w spółce z o.o. dla dzieci. Jak to wdrożyć w życie? Wyzwań z wdrożeniem propozycji było sporo, a oto najważniejsze z nich. Z jaką chwilą dzieci powinny nabyć prawa właścicielskie w spółce z o.o., która miała powstać w wyniku przekształcenia spółki cywilnej? Co zrobić, aby dzieci nie ponosiły osobistej odpowiedzialności za zobowiązania spółki przekształcanej, czyli spółki cywilnej? W jaki sposób małoletnia córka miała stać się wspólnikiem w spółce z o.o., aby dla tej czynności prawnej nie była potrzebna zgoda sądu rodzinnego? Zasadniczo nie było przeszkód prawnych, aby dokonać zmiany umowy spółki cywilnej w ten sposób, aby dzieci wstąpiły do niej w charakterze wspólników i nabyły w odpowiedniej proporcji prawa udziałowe. Szkopuł jednak w tym, że takie rozwiązanie spowodowałoby powstanie po stronie dzieci ich osobistej odpowiedzialności za istniejące zobowiązania spółki cywilnej. Tego zaś chcieliśmy uniknąć. Zgodnie z przepisem artykułu 864 Kodeksu Cywilnego za zobowiązania spółki cywilnej wspólnicy ponoszą odpowiedzialność swoim osobistym majątkiem, nie mylić z majątkiem objętym wspólnością małżeńską, oraz solidarnie, co oznacza, że każdy z nich odpowiada za 100% zobowiązania spółki i w razie wyegzekwowania od niego w całości zadłużenia może domagać się częściowego zwrotu od drugiego wspólnika. Gorzej, gdy wspólnik nic na siebie nie posiada. Sukcesja uprawnień w spółce, a jej przekształcenie. Spółka z o.o. powstała w wyniku przekształcenia z innej spółki powstaje dopiero z chwilą jej wpisu do rejestru przedsiębiorców Krajowego Rejestru Sądowego. Dla praktyków prawa wiadomym jest, że od chwili podjęcia uchwały o przekształceniu do momentu wpisu spółki do rejestru może upłynąć kilka tygodni, a nawet miesięcy. Rolą kancelarii było zatem ułożenie procesu transakcji nabycia udziałów przez dzieci od każdego ze wspólników w taki sposób, aby w razie ewentualnej zmiany zdania przez któregokolwiek ze wspólników dzieci posiadały narzędzie prawne egzekwujące obowiązek przeniesienia na nich ustalonej części udziałów. W przeciwnym razie wystarczyłoby, aby na przykład wspólniczka odmówiła zbycia części swoich udziałów w spółce z o.o. na rzecz córki i w ten sposób zatrzymała 50% udziałów. A czego mógłby się obawiać wspólnik? Wydawać by się mogło, że logicznym rozwiązaniem byłoby zawrzeć umowę zbycia udziałów już w chwili podjęcia przez wspólników uchwały o przekształceniu w spółkę z o.o. Nic jednak bardziej mylnego. Zgodnie z artykułem 16 Kodeksu Spółek Handlowych rozporządzenie udziałem dokonane przed wpisem spółki kapitałowej do rejestru KRS jest nieważne. Potwierdzają to liczne orzeczenia sądów. Warto przytoczyć jeden z nich. Wyrok Sądu Rejonowego w Bydgoszczy z dnia 14 sierpnia 2018 roku w sprawie o sygnaturze 8 GC 873/17. Oferta sprzedaży, która wprawdzie sama nie skutkuje zbyciem rzeczy lub prawa, niewątpliwie jest czynnością do tego prowadzącą. Identyfikuje ona cechy danej umowy, a więc również jej podwójny skutek w przypadku, gdy chodzi o umowę sprzedaży. Dla swej skuteczności, a więc ważności, z punktu widzenia regulacji artykułu 16 Kodeks Spółek Handlowych, oferta musiałaby zostać zatem złożona po zarejestrowaniu spółki z o.o. W rezultacie czynność prawna, która ukonstytuowałaby się wskutek przyjęcia oferty złożonej przed tą datą, jak sama oferta, jest dotknięta nieważnością. W tej sytuacji jedyną możliwością było zawarcie umowy przedwstępnej sprzedaży udziałów wspólników na rzecz dzieci tego samego dnia, co podjęcie uchwały o przekształceniu spółki cywilnej w spółkę z o.o. Na mocy umowy przedwstępnej zawartej w odpowiedniej formie możliwym jest egzekwowanie w niej w przyszłości uprawnień. Innymi słowy, doprowadzenie do skutecznego zbycia udziałów. Wyzwanie w przekształceniu. Udziały dla małoletniego dziecka. I tu dochodzimy do sedna złożoności tematu. Stroną jednej z transakcji była 16-letnia córka wspólników. Na podstawie artykułu 101 paragraf 3 Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego rodzice nie mogą bez zezwolenia sądu rodzinnego dokonywać czynności przekraczających zakres zwykłego zarządu, ani wyrażać zgody na dokonywanie takich czynności przez dziecko. Z całą pewnością zawarcie przedwstępnej umowy sprzedaży udziałów stanowi czynność przekraczającą zwykły zarząd. Na taką zgodę sądu rodzinnego trochę się czeka. Kilka miesięcy. Zbyt długo z punktu widzenia transakcji przekształcenia spółki. Z pomocą przyszło rozwiązanie, które zapewniło realizację przyjętych założeń. Wraz z uchwałą o przekształceniu spółki cywilnej w spółkę z o.o. zostały zawarte dwie umowy przedwstępne sprzedaży części udziałów. Pierwsza pomiędzy wspólniczką a jej pełnoletnim synem oraz druga pomiędzy wspólnikiem i z tym samym przyrodnim dla wspólnika synem. Wraz z osiągnięciem pełnoletności córki syn, a więc dla niej przyrodni brat, odsprzeda jej część udziałów. Oczywiście w takim przypadku istnieje ryzyko prawne, że nie dojdzie do transakcji pomiędzy przyrodnim rodzeństwem. Na to nikłe ryzyko wspólnicy jednak przystali. Krótko mówiąc, Prowadząc transakcje reorganizacji spółek, w tym ich przekształceń, nie wystarcza jedynie znajomość przepisów kodeksu spółek handlowych. Wiedza w zakresie innych obszarów prawnych, jak w tym przypadku przepisów kodeksu rodzinno-opiekuńczego, jest niezbędna, aby kompleksowo doradzić klientowi najlepszą ścieżkę do osiągnięcia zamierzonego przez niego celu. Równie istotne jest wyczucie i umiejętność prowadzenia negocjacji, aby każda z zainteresowanych stron miała poczucie, że jej racje zostały wysłuchane i uwzględnione w planowanych zamierzeniach prawnych. Dziękuję Ci serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek za tydzień. Podziel się komentarzem i napisz, o czym chcesz więcej posłuchać. A jeżeli chcesz się ze mną skontaktować, zapraszam na stronę www.kzlegal.pl. To zależy. Proste odpowiedzi na złożone pytania w biznesie.
Zasubskrybuj ten kanał i aby spersonalizować powiadomienia, kliknij dzwoneczek poniżej.